Witam serdecznie wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak sprawdzić obecność błędów DTC w samochodzie marki Volvo. Volvo C30, S40, V50 na pewno będzie wyglądało tak samo. No i żeby sczytać te błędy, przekręcamy stacyjkę w pozycji drugiej i z drugiej strony manetki. Na manetce od kierunkowskazów przyciskamy przycisk Read oraz włącznik świateł przeciwmgielnych. W tym momencie na komputerze już się nam pokazuje DCS. Jesteśmy w tym trybie. Przechodzimy między kolejnymi trybami właśnie przyciskiem Read i się pokazują kolejne moduły. Moduł BCM to będzie brake, czyli hamulców. Wszystkie poszczególne tryby możecie sobie sprawdzić łatwo w internecie, będą dostępne, będą to po angielsku nazwy, ale też na pewno z tłumaczeniem na polski sobie znajdziecie. Co oznaczają poszczególne tryby, to tak jak mówiłem. I tak, jeśli przy tym trybie EPS jest ready, oznacza, że w tym sterowniku, w tym module nie ma zapisanych błędów. Jeśli jest za danym modułem, czyli tak jak tutaj CEM jest napis set, oznacza, że w tym module jest zapisany w pamięci jakiś błąd. I przechodzimy sobie kolejnymi trybami tym przyciskiem Read. Wszystkie sterowniki są główne tutaj opisane. Tak jak mówiłem, do znalezienia w internecie. To wszystkie są skróty angielskich nazw, więc myślę, że nie będzie problemu z ich rozczytaniem. I przechodzimy tak do końca, do ostatniego sterowniku i mamy po prostu wgląd na to, jakie tam błędy czy są, czy były kiedyś w przyszłości. Pozdrawiam wszystkich, dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, łapek w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!